Już gadałem lata temu. Kurwa, Spotify nie włączyłem. Ja pierdolę. O, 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 o. Kurwa. No ja pierdolę, no. Pierdolę, że taka jakość jest. P, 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 P.
Kocham cię, robaczku mój malutki, ty ci, ty ci, ty, ty, czy kochasz mnie, żabciu, czy ty w ogóle nie widzisz?
Tyci, tyci. Widzisz, widzisz.
Proszę nie odtrącaj mnie, dlaczego się mnie wstydzisz? Ja tak bardzo kocham cię, a ty mnie nienawidzisz. Prawdziwa miłość nie ma granic. Kocham cię za wszystko i kocham cię za nic. Kocham tak mocno, że mógłbym zabić. I znowu umieram, kiedy chcesz mnie zostawić. Kocham cię, żabciu, mój mały pączusiu, kiedy wracam do domu najebany jak szpadel. Kocham, jak krzyczysz do mnie przez okno, a ja szarpię się z bramą, bo chcę jechać kładem. Znowu zgubiłem portfel i klucze i stoję pod drzwiami bezradny jak dziecko. Krew chyba ciurkiem leci mi z nosa. Biłem się z myślami, ale nie wiem nic. Chciałbym wejść naprawdę po cichu, ale ty je otwierasz i zaczyna się kosa.
Tu, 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 tu.
Chętnie wypiłbym drinka z kokosa, ale najpierw przyjmuję strzała na ryj. Pozdrawiam was, bracia, siostry, i odpływam w dal, i odpływam w dal, i odpływam w dal. Nie ma nic lepszego, miłość to największy skarb, to największy skarb, to największy skarb. No i stoję już w środku i szukam tych kluczy i wypada mi z kieszeni torebka z towarem, więc muszę na chwilę biec do garażu i zajebać sobie szybko Władę Samarę. Kocham, jak wtedy biegniesz za mną, popychasz mnie i uderzam w ścianę.
Ejcie, chłopaki.
Leżę, kochanie, z rozciętą głową, a na naszym dywanie mamy nową plamę. Kocham cię, robaczku mój malutki, ty ci, ty ci, ty ci, czy kochasz mnie, żabciu, czy ty w ogóle nie widzisz?
Tutki, tyci, ty. Widzisz.
Proszę nie odtrącaj mnie, dlaczego się mnie wstydzisz? Ja tak bardzo kocham cię, a ty mnie nienawidzisz. Kocham cię, robaczku mój malutki, ty ci, ty ci, ty ci, czy kochasz mnie, żabciu, czy ty w ogóle nie widzisz?
Tyci, tyci.
Proszę nie odtrącaj mnie, dlaczego się mnie wstydzisz? Ja tak bardzo kocham cię, a ty mnie nienawidzisz.
Cię. Widzisz.
Miłość jest ślepa jak popek w nocy, ale szukam jej wszędzie, ślepej jak ten. Miłość jest piękna, się jeżą włosy, to dług istoty naszego życia sens. Pozdrawiam was, bracia, siostry, i odpływam w dal, i odpływam w
Dobra, wyjebane. Wam dal.
Pozdrawiamy was, Albańczycy. Pozdrawiamy, kochajcie się, bo miłość to największy skarb.
Ludki, tyci, tyci. Kurwa, jaka pizda jest, co jest, jak tu szumi. Ja P D. Kurwa. Ja tu sobie testowego. O ja pierdolę. Chłopie jest ogarnięty. Sorry, chłopy. Ja pierdolę, jak piszczało. Mm, mm, mm. Ja pierdolę. Aż mi uszy bolały. Czekaj, no teraz jest dobrze, co nie? Bomba. Mm-mm.
Jak mantra. Przerażenie w oczach, tak jakby zobaczył ducha. Kiedy w kominiarce do drzwi idol mu zapukał.
Proszę się kurwa rozjebać ich cweli na tej tej. Dobra, jebać się, najpierw to odłożę. Dobra, pierdolę, wezmę se seta z kita gracza. Jebane, kupię se potki i idę po farmie trochę. Jezu Chryste, Kubi. O ty pizza jebana. Ja pierdolę sobie runę spowolnienia od cwela. Kurwa no! Jaka szmata. Pierdolę dziwkę. W dupę. E, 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 e. Jebać was. Kurwa, w ogóle... Nie, da się. Ja pierdolę. Ja pierdolę, potykam się własne nogi. No ciut. Tu, tu, tu. Kurwa, ile tu można wyfarmić tego gówna? Zajebiście dużo. No chodź tu, dziwko jebana. Mm, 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 mm. Kurwa no. Jakaś kaleka mnie bije życiowa. Ja pierdolę. Jeba nam to. Właśnie te dynie będą się posprzedawać później. E, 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 Kurwa, idę się poklepać. Kupię sobie mieczyk za pięćdziesiąt koła i lecę. Kurwa, jeszcze buty. Jeszcze buty za dwadzieścia koła. Jeszcze banie chuju wystaw i będzie klasa. Dobra, zajebiście. Mm, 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 mm. Knaka mam czy nie mam? O, mam. Nowe ogłoszenia, kurwa, na Discord. Kurwa, fajerwerk nie mam. Chuje. Patrzysz w piątki w oku. No dobra, no ja mogę wejść, kurwa, za linię. Dzięki. Zajebiście, kurwa. Trzeba na jeden klan uważać, na te lody jebane. Ja tego nienawidzę. Ja pierdolę. Te szmaty z lodów. Kurwa mać. To mnie może wkurwiać niesamowicie. Jakiś tu kurwa friki lekko kopie. To A K czterdzieści siedem to zaraz wpierdolą się we mnie w dziesięciu. Ep, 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 ep. Ty, a tu ktoś tu będzie może kiedyś? Czy to jakiś typek? Kurwa! Jakaś szesnastka padała prawie. Ja pierdolę. Ej, chodź tu. Dobra, ale on mi bije ile. Kurwa, perki trzeba sobie zrobić na tym serwerze. <sighs> Dawaj. Kurwa, no będę się w stołu wklejał, żeby ci kolega przyszedł pomógł, jak coś. Ty pojebany cwelu. Ja pierdolę, jeszcze spadłem. Pewnie będę się z nim klepał, żeby mu koziomki pomogli. Jakiś kurwa no name, ale...
Mm. Nie opłaca mi się to. Idiota. Ja pierdolę. Ej, chłopaki, było blisko. Ja pierdolę, nie, no nie da się klepać tutaj. Ten typ się kurwa wyjebie. Ja pierdolę od pleców, oczywiście. Cfel. Kto to kurwa od pleców, ty szmato. No dawaj. Jeden na jednego. Bez kurwa łebów cały czas może. Ja pierdolę, wiedziałem. Czy jakaś ciwka jebana. Matka mu się do... Cringe kurwa w chuj. Up, up, up. Uuu. A co? Dobra, jakiś kurwa, on totem w ogóle ma. Ty, bo ciekawe co mi, czemu kurwa wchodzisz w łeba, bo coś ziomek pewnie gdzieś trapuje. Skuszał. Ej, nie ma tu tylko. Po chuj ten ci łebuje, ten idiota. Ty, mały. Czemu ty się łebujesz? No ej. Dobra, chuj, zobaczymy nawet na górę, no nie wiem. Nikogo kurwa do chuja nie ma. Ja pity.
Tak brzmi świeżość. I aż słychać, że to się opłaca. Na ryneczku Lidla codziennie świeże dostawy warzyw i owoców.
Cepy się biją. Siema.
Chrupiące, soczyste, świeże, pyszne.
Kurwa, ty. Jaki sigma ziomek.
Lidl, to się opłaca.
Chodź, ponapierdalamy cepy. Okej. No tak, no kurwa, cepy to jak cepy, oczywiście. Sam klan mówi, kurwa, kim oni są, tak szczerze. To jest crazy akurat. Zajebie go. A no chuju ty. Jebany po chuj od pleców, cfelu jebany. Dawaj mi te cepów. Czekaj, bo na koksie jestem. O. Czy no pewnie, kurwa. Jest się, sens się tu klepać. Mm, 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 ja pierdolę.
Czyli koniec da się ujebać. A więc jem koksa i wle... <laughs> No i spierdolił. Ja pierdolę. O, aha, jarki. Hunki. Duże zmiany dla was jeden. Kurwa. Zmienili znowu hity? Zaliśmy antylogout od duchołapa na wszystkie. Ej, serio, kurwa, jest zmiana hitów? To na tego nie widziałem. Że kurwa znowu zmienili te hity. Co oni robią z tymi hitami? Debila. O! Kurwa, Widy, chodź. Chodź ty pało. Ja pierdolę. Co za boty tu grają? O! Kurwa, jaki rozpierdol w środku jest. A K cztery siedem tylko. Pan wszyscy do góry ręce, do góry ręce. To jest napad na ba... O kurwa. Ale by jemnął lodzik.
Wszyscy do góry ręce, do góry ręce. Mm, mm, mm. Dobra, jakie tu kurwa frygi, no ja nie będę się napierdalał z tymi idiotami. Ja P D. O, wait, jest ten, a, ten, a to jeszcze jest ten T D G. To chuj. Dobra, muszę sobie klan znaleźć, bo to samemu to jest lipa. Lipa. Kurde, lipa. A, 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 a. Czym kurwa kogoś znalazł tutaj? Halo? No nie, no to są to tylko T D G. Nie ma co. Nie ma co. Ktoś był? To load. Tu kartele. Ej, chłopcy. Pobili się kto. O! Od snajperku więzienia. Nie! Ale chuj mu w dupę. Ja pierdolę. Ale to było close. Ręce. Dobra, ja im nic nie biję, no przecież. Wszyscy do góry ręce, do góry ręce. A no nie wiem, czy się nie opłaca iść kopać, znaczy tego. Iść na Halloweenową. Tak szczerze. Nie wiem. Kurwa nie wiem właśnie. Tu nie ma kogo zabić, no bo to są same klany. To jest mało kurwa osób i są tylko te same ludzie. Oj, idę luknę. Idę luknę na eventową. Na eventował tam dzisiaj takiej teraz też się nie wpierdolę. Kurwa, gamę tu nie mam włączonej. Chodź tu, kurwa. Dobra, no będziesz mnie knokał jak coś ty, kurwa jebana. O. Opa! Kurwa. No ja pierdolę, jaki cwaniak. Chodź, bijemy się.
No jebnij. No ty chuju! Dobra, jeszcze mnie rozjebie. Ja pierdolę. Ej, mi wkurwia. Czemu się... Jebie, będę sobie w tych koksach nie lecę, bo mnie nie kurwa nie stać. O, ty mnie wkurwiasz, cwelu. Dobra, ty masz jakieś nudne życie, będziesz mnie od pleców bił. Kurwa. Chodź tu. Jak kto mi zabierze killa teraz, no? Podleć już ktoś, bo wiem. O. Ja pierdolę. On mi daje hita. Mocniejszego. O ty. Chuju. Tu, tu, tu. Kurwa, dwa hity nie trafiłem. Cześć, ile jebło z niego? Nie no, tam nie będę szedł, bo tu loady są. Dobra, jakiś G G G T S, kurwa. Weź spierdalaj, cwelu. Tylko mnie zabij, tylko mnie zabij, tylko mnie zabij. Kurwa, tylko nie odjebać. On mnie nie zajebie, on nie ma szans. Patrz teraz. Jaki kurwa cwel mnie hitnął. Okej. Jest problem. Hmm. No co kurwa? Ja pierdolę, no. Dobra, mnie wkurwia to. Moda se nie mam na tego. Mm, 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 mm. Dobra, no. On idzie tam, gdzie się temy traci. Ja bym też tam poszedł. Tylko przyszły kurwy z loadów. Pierdolone szmaty. Ty kurwa, no nie chce mi się grać na tą grę. Ja pierdolę, idę się klepać.
Ty, bo ja milion sto tylko, kurwa. Kaski. Trochę lipa. Eee. Kurwa, czemu ja mam w ogóle buty za sto dwadzieścia koła powystawione? Rapy siedemdziesiąt koła ja wystawię.
Uwolnij swój muzyczny potencjał dzięki premium. Zorganizuj sesję i podziel się ulubionymi nutami z całą ekipą, bez przerw na reklamy.
Czemu oni dwa...
Albo słuchaj ukochanych
Aha, teraz jest... Ej, serio jest jeden sektor od P V P?
odtwarzaniu na żądanie. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Mam bez kitu. Jest teraz tyle osób na P V P samym, tak? Czy kurwa ja czegoś nie rozumiem? Ta, no teraz jest tyle osób kurwa na P V P, okej, okej. Okej, okej. To ktoś się klepał chyba, tak? O. Dobra, ktoś o kurwa będę się klepał na tej panele elytra. Chyba. Mady to są? O, mady. Co mady są? Halo. Mady. Kurwa no. Pewnie go zabiję. Ja pierdolę. Cacfel. Hmm. O. Kurwa. Ty chuju. Dobra, no to albo T D G, kurde. Hmm. No, na pewno się opłaca tu kurwa grać. Dobra, kurwa, kończę tego live'a, bo i tak nikogo nie ma. Chłopaki, lecę, lecę.